Panie i Panowie Posłowie, Panie Marszałku, na mocy regulaminu Sejmu artykuł sto osiemdziesiąt cztery podpunkt a proszę o przerwę i zwołanie Konwentu Seniorów i zwołanie Konwentu Seniorów w celu uzupełnienia porządku dzisiejszych obrad o, o informację ministra zdrowia w sprawie sytuacji na Podkarpaciu w kwestii możliwości realizacji przez kobiety prawa do e, terminacji ciąży na mocy ustawy o planowaniu rodziny. Dochodzą do nas medialne doniesienia, że obecnie na Podkarpaciu nie ma już żadnego szpitala, w którym kobiety mogą w sposób legalny dokonać terminacji ciąży. Chcielibyśmy się dowiedzieć, co państwo polskie, co państwo polskie ma zrobić, po, ma zamiar zrobić w tym celu, żeby zapewnić kobietom możliwość realizacji ich praw wynikających z ustawy. Prosimy w związku z tym Konwent Seniorów o uzupełnienie porządku obrad. Zwróćmy uwagę, że państwo polskie odpowiada za możliwość realizacji praw obywatelskich swoich obywateli. Prawo wynikające z ustawy o planowaniu rodziny jest również prawem niezbywalnym kobiet. Nie można dopuścić do sytuacji, w której w którymś z województw to prawo nie jest realizowane. Dlatego w imieniu Nowoczesnej proszę o przerwę i zwołanie Konwentu Seniorów w celu, w celu uzupełnienia porządku obrad o tą informację.
Pan poseł Winnicki, głos przeciw. Proszę bardzo.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Na Podkarpaciu nie ma już szpitali, które dokonywałyby dzieciobójstwa, które wykonywałyby aborcję. A dzieje się tak, a dzieje się tak dlatego, pani poseł, że ostatni, w ostatnim szpitalu, które to do, było dokonywane, lekarze podpisali e, klauzulę sumienia. Dlatego, że lekarze nie chcą mordować dzieci nienarodzonych. I państwo, i państwo, jako ugrupowanie rzekomo opowiadające się za wolnością, chcecie polskim katolickim lekarzom to prawo ograniczyć. To jest skandal.